Dzień dobry, uszanowanie wszystkim oglądającym. Szanowni Państwo, dzisiaj poniekąd wrócimy sobie troszeczkę do rozkazu pisemnego R trzysta siedem, czyli do rozkazu pisemnego O. A czemu? To już wyjaśniam. Często właśnie w szkole rozwiązuję z uczniami różnego typu zadania i mnie się pytają: Panie Michale, kiedy wpisać jechać ostrożnie w tej rubryce, ale także ostatnio właśnie otrzymałem też maila od jednej osoby i też właśnie to samo pytała. No bo wiadomo, rozkaz pisemny O doskonale znacie, znacie każdą rubrykę, ale taka jest rubryka jechać ostrożnie. Ona się znajduje jako druga od prawej strony. No i zdarzało się, że nigdy tam nie wpisywaliśmy J O. Dlatego za chwileczkę wyjaśnię, kiedy to wpisać, ponieważ nawet interpretacja poszła do centrali P E L K i, aby wyjaśnić po prostu, kiedy tam się to wpisuje. Dlatego na podstawie interpretacji, na podstawie tutaj wyjaśnienia z Biura Eksploatacji i Obsługi Pasażerskiej wyjaśniam, kiedy wpisać J O w rozkazie R trzysta siedem, tak żeby ja raz na zawsze to już było wyjaśnione. Także dzisiejszy materiał potraktujmy jako zagadkę, ciekawostkę, ale także oczywiście jako edukację, ponieważ wiadomo, rozkaz pisemny R trzysta siedem jest dość popularnym rozkazem. Ale zanim ja to wyjaśnię, pierw przypomnę oczywiście nowym widzom, co zrobię za pomocą tego rozkazu pisemnego R trzysta siedem. A mianowicie mogę polecić lub poinformować drużynę pociągową o ostrożnej jazdy z powodu. I tutaj, szanowni Państwo, mamy samą ostrożną jazdę. Tu nie ma nic o zmniejszeniu prędkości, czyli taki rozkaz możemy również wydać, kiedy maszynista ma jechać ostrożnie, ale bez ograniczenia prędkości. A jakie to są powody? Już za chwileczkę przedstawiam. Na przykład z powodu prowadzenia robót. Oczywiście zdarzają się takie roboty, które nie wymagają ograniczenia prędkości. Na przykład, nie wiem, może być sytuacja, że wycinka krzaków pod, w skrajni po torze numer jeden, a my jeździmy po torze numer dwa. Wiadomo, że no, jakieś są roboty, więc trzeba ostrzec ich, aby podawać sygnał baczność, ale nie wymaga to ograniczenia prędkości. Mamy również taką sytuację, wydajemy taki rozkaz drużynie pociągowej, jeżeli nie otrzymamy potwierdzenia przyjazdu lub usunięcia pojazdów pomocniczych z toru szlakowego. Rzadka sytuacja, ale może się czasami zdarzyć, ale mówię, nie stosowałem tego nigdy, ponieważ ja do, nie wyprawiałem pociągu, dopóki nie otrzymam informację, że dany pojazd został usunięty, albo po prostu przy, kolega z sąsiedniego posterunku potwierdził mi jego przyjazd.
Może być czasami taka sytuacja, adres cztery, dowiecie się wkrótce, jest to zawiadomienie o przewozie przesyłki nadzwyczajnej. Owszem, jeżdżą takie pociągi z przesyłką nadzwyczajną, głównie są to skrajnie ze względu na wysokość lub na szerokość, czyli przesyłki, pojazdy, które przekraczają określone normy, ale oczywiście mogą być dopuszczone do przewozu właśnie pod specjalnymi warunkami zawartymi w tym adresie cztery. I czasami jest taka sytuacja, że nie trzeba ograniczać prędkości, ale należy wydać rozkaz pisemny z tego względu, że po torze sąsiednim właśnie jedzie pociąg z przesyłką nadzwyczajną, żebyśmy szczególnie na to zwrócili uwagę. Czwartym takim przykładem oczywiście inne okoliczności wymagające ostrożnej jazdy bez ograniczenia prędkości. Jeszcze z takich popularnych rzeczy to yy, pamiętacie, jak omawiałem blokadę jednokierunkową? Yy, Tam była sytuacja, yy, że yy, gdy jest blokada nieprzystosowana i chcemy jechać po torze prawym, gdy tam po tym torze yy, przy zamknięciu lewego toru jest, był, jest wprowadzony ruch jednotorowy dwukierunkowy, a także przy czynnych obu torach wprowadzony jest ruch dwukierunkowy, to wtedy dla jazdy w kierunku przeciwnym do zasadniczego wydawaliśmy rozkaz pisemny R trzysta sześć, czyli rozkaz pisemny N, a tutaj gdy, gdy jest wprowadzony ruch dwukierunkowy lub gdy jest wprowadzony ruch jednotorowy dwukierunkowy, to w tej sytuacji dla jazdy w kierunku zasadniczym wydawaliśmy rozkaz pisemny właśnie R trzysta siedem, właśnie z informacją tylko, że jest wprowadzony ruch jednotorowy dwukierunkowy lub wprowadzony ruch dwukierunkowy przy czynnych obu torach. To też właśnie z takich popularniejszych przypadków wydawania ostrożnej jazdy. Także jeszcze raz przypominam te sytuacje, kiedy nie wymagają ograniczenia prędkości. No to teraz słuchajcie, powiemy sobie o drugim przypadku, czyli polecenie ostrożnej jazdy z jednoczesnym zmniejszeniem prędkości z powodu. I tu możemy przysłowiowo lać wodę, ponieważ tych przypadków jest bardzo, bardzo dużo. Na przykład taki popularny przykład też wjazd na tor boczny, czyli taki, który nie posiada semaforów, lub na tor częściowo zajęty. Rozkaz pisemny o ograniczenie prędkości do dwudziestu na godzinę. Oprócz ograniczenia prędkości jeszcze oczywiście ostrożna jazda, tak? Ponieważ na tor częściowo zajęty chyba nie muszę tłumaczyć, że na tym torze stoi jakiś pojazd lub pociąg, tak?
Stan urządzeń S R K, nie wiem, brak kontroli położenia zwrotnicy, wykazywanie zajętości, e, nie wiem, zły stan e, urządzeń, no takie rzeczy, które wymagają ograniczenia prędkości, też się tutaj rozkaz pisemny o wydaje. Stan nawierzchni kolejowej, wiadomo, zły stan toru, zły stan szyn, zły stan podkładów, takie rzeczy również. I wtedy oczywiście pociąg może przejechać, ale wiadomo, z ograniczeniem prędkości. I myślę, że taki najpopularniejszy przykład to jest niedziałanie urządzeń na przejeździe kolejowo-drogowym. Yy, usterka rogatek, usterka sygnalizatorów, yy, nie wiem, wyłączenie czujników, yy, zamknięcie przejazdu, no ogólnie takie rzeczy. Pamiętaj, standardowa dwudziestka do dwudziestu kilometrów na godzinę, ograniczenie prędkości. Yy, no, z te wszystkich rzeczy mówię, ten czwarty przykład jest najbardziej popularny. Uwierzcie mi, sporo się tych dwudziestek wydawało na przejazd. Także to są przypadki, kiedy mamy zachować ostrożną jazdę, ale jednocześnie należy zmniejszać prędkość. Ok, była teoria, to na pewno teraz satysfakcjonuje Was praktyka, dlatego wróćmy do punktu pierwszego. Teraz zobaczcie, czyli polecenie i informacje dotyczące ostrożnej jazdy z powodu. I mamy jakiś tam rozkaz pisemny o numer tam piętnaście na osiem dla pociągu pięć siedem sto pięć, data trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego i tu mamy działka pierwsza, takie dwa podpunkty. Zmniejszyć prędkość jazdy i zachować ostrożność, a także drugi podpunkt jechać ostrożnie, skrót J O. Mamy uwaga, na posterunku na szlaku Małki Kawki od kilometra cztery trzysta cztery siedemset mamy powód roboty torowe. I teraz uwaga, jest powód roboty torowe, ale najwyraźniej nie ma żadnego ograniczenia prędkości. Skoro nie ma ograniczenia prędkości, uwaga, to proszę zobaczyć, że punkt pierwszy pomijamy, bo punkt pierwszy, oj przepraszam, źle mi się kliknęło. Punkt pierwszy mówi nam zmniejszyć prędkość jazdy i zachować ostrożność, czyli ten punkt nie. Z tego względu zobaczcie, nie ma tutaj nic o prędkości najwyżej, czyli wydajemy rozkaz po to, aby tylko zachować ostrożność bez ograniczenia prędkości. Więc skoro punktu pierwszego nie ma, to jest punkt drugi. I tu uwaga, jest jechać ostrożnie, skrót J O. I w tym przypadku właśnie piszemy J O, czyli wtedy, kiedy mamy zachować ostrożność bez ograniczenia prędkości. Myślę, że to jest jasne. I jeszcze takie przypomnienie. W działce pierwszej, a także na posterunku na szlaku można wykreślić to, ale nie trzeba. Czyli w tym przypadku, jeżeli jest działka tutaj pierwsza, yy, zmniejszyć prędkość jazdy i zachować ostrożność, a także jechać ostrożnie, no skoro drugi punkt nas interesuje, to pierwszy możemy sobie wykreślić. Mówię, instrukcja Mówi no w sensie taka, że nie trzeba tego robić, nie jest wymagane, ale można. Coś, co nie jest zakazane, jest dozwolone. Tak to można interpretować. Także jak tu skreślicie, nic się nie wydarzy. Oczywiście wtedy, jeżeli dajemy tylko przykład jechać ostrożnie. Ok, teraz idziemy dalej. I tu już mamy, zobaczcie, drugi punkt. Ten sam rozkaz, wyobraźmy sobie, dla tego samego pociągu i ten sam numer rozkazu. Polecenie ostrożnej jazdy z jednoczesnym zmniejszeniem prędkości z powodu. Tutaj uwaga, mamy ten sam przypa-, przypad-, mamy ten sam przypadek, te same kilometry, chociaż ja tutaj skrótowo dałem, ponieważ nie ma przyjazdu, dałem usterkę S S P, tak, ale wiadomo, że nie ma takiego S S P, który ma czterysta metrów długości, szerokości, także spokojnie, to jest tylko jako przykład, także żeby tam nikt nie myślał, że S S P ma czterysta metrów szerokości, bo takiego S S P nigdy nie widziałem. Ale bardziej tutaj proszę się skupić na tym, tak? Działka pierwsza i tu prędkość najwyżej. Teraz zobaczcie, czemu ja w ogóle nie napisałem J O jechać ostrożnie. Przecież ten pociąg z powodu usterki S S P i z powodu ograniczenia prędkości do dwudziestu na godzinę musi jechać ostrożnie, ale zobaczcie, co mówi nam działka pierwsza. Zmniejszyć prędkość jazdy, ok, i zachować ostrożność. Skoro jest pre-, zmniejszyć prędkość jazdy i zachować ostrożność, no to wiadomo, że już jechać ostrożnie nie trzeba tego dwa razy powielać. Dlatego wypełniając tylko, uwaga, prędkość najwyżej, nie tylko maszynista ma zmniejszyć prędkość jazdy do tej wartości, którą tu widzicie, ale także ma zachować ostrożność. Więc nie może być takiej sytuacji, że wypełniacie tą działkę i jeszcze dodatkowo J O, bo to się wiecie, to jest tak zwane masło maślane, tak? Że zachować ostrożność, jechać ostrożnie, no to to tak wiecie. Dlatego wystarczy tutaj prędkość najwyżej i to nam mówi o tym, że nie tylko zmniejszenie prędkości, ale także zachowanie ostrożności. Jechać ostrożnie nie jest wymagane. No, ktoś pomyśli, Michał, banalna rzecz, no ale wolałem tu rozwinąć ten temat, takie, takie, yy, mówię, na kolei są różnego typu ciekawostki. Jedne mniej ciekawe, drugie bardziej ciekawe, drugie takie oczywiste, niektóre nieoczywiste. No wiadomo, ten kto pracuje na kolei, ten ma, ten wie, że jest mnóstwo przypadków niewyjaśnionych. Życie nam pokaże, co dalej będzie, bo gdyby było wszystko oczywiste, to by nie było zmian do instrukcji. A już niedługo przedstawię Wam właśnie zmianę, zmianę dziewiątą do instrukcji I R jeden, bo już jest. A co w niej? Ona oczywiście wejdzie bodajże od dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak mi się wydaje, to chyba tak, dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale jakie zmiany w niej będą, to już się dowiecie wkrótce. Także ja serdecznie dziękuję. Dalej jeszcze oczywiście powiemy sobie o rozpruciach zwrotnic na różnego typu urządzeniach i przejdziemy dalej do usterek związanych właśnie jeszcze z, z, z torami, z defektem pociągu, zajętością odcinków. Także to będzie wkrótce. Oczywiście w międzyczasie ciekawostki kolejowe też będą. Czołem serdecznie, do usłyszenia.